Trzeci ślub Przemysława Kossakowskiego. Kim jest jego nowa wybranka? Przemysław Kossakowski, znany podróżnik, może właśnie wziął trzeci ślub, tym razem z terapeutką, którą poznał na planie programu Down the Road. Zespół w trasie. Chociaż brak jednoznacznych dowodów, to wiele wskazuje na to, że para rzeczywiście się związała. Czujni internauci zauważyli, że Kossakowski nosi na palcu obrączkę, a także terapeutka zmieniła nazwisko na dwuczłonowe, co sugeruje małżeństwo. Pomimo tych dowodów, ani Przemysław, ani Patrycja nie skomentowali tych spekulacji, co może sugerować, że chcą zachować to w tajemnicy. Plotki o trzecim ślubie Przemysława Kossakowskiego budzą duże zainteresowanie mediów i fanów podróżnika. Pomimo braku oficjalnego potwierdzenia, spostrzeżenia internautów oraz zmiany nazwiska terapeutki na dwuczłonowe wskazują na możliwość zawarcia przez nich małżeństwa. Jednakże milczenie zainteresowanych stron wzbudza jeszcze większą ciekawość i spekulacje. Czy para rzeczywiście zawarła trzeci związek małżeński, czy też są to jedynie domysły? Czas pokaże, czy Przemysław Kossakowski i jego nowa żona ujawnią prawdę, czy nadal będą trzymać swoje życie osobiste w tajemnicy. W oczekiwaniu na oficjalne potwierdzenie Przemysława Kossakowskiego i jego nowej żony, plotki na temat ich trzeciego ślubu nadal rozgrzewają wyobraźnię fanów i mediów. Liczne spekulacje oraz analizy społeczności internetowej dodają tylko pikanterii do tej historii. Jednakże decyzja pary o zachowaniu milczenia może być zrozumiała, biorąc pod uwagę ich wcześniejsze doświadczenia z mediami i życiem prywatnym. Czy zatem Przemysław Kossakowski i jego partnerka ostatecznie ujawnią szczegóły swojego nowego związku, czy też będą kontynuować swoją dyskrecję? Odpowiedzi na te pytania mogą być kluczowe dla dalszego rozwoju tej tajemniczej historii. Tymczasem fani i obserwatorzy nie mogą się doczekać, aby poznać więcej szczegółów na temat tej nowej relacji oraz życzyć parze wszelkiej pomyślności w ich życiu osobistym. Spekulacje na temat tego, jak ta historia się rozwinie, rozpalają wyobraźnię, a wszyscy czekają z niecierpliwością na oficjalne oświadczenie od samego zainteresowanego. Czyżby kolejne emocjonujące wydarzenia czekały na Przemysława Kossakowskiego i jego nową żonę? Czas pokaże.